Dzień dobry. Здравствуйте. Посмотри вы, что это дынька, кавбуз, гибрида. Друзья, mag 258. Посмотри на эту гибриду. Jest tutaj kolega wśród nas o takim właśnie niku, który pochodzi z Ukrainy, uprawia arbuzy, dynie, melony, lecz nie zna tej krzyżówki, tej hybrydy arbuza i dyni. Jak dla nas wielu jest to ciekawostka. Słuchajcie, to jest pierwszy okaz i pójdziemy do drugiego. Zobaczycie, jak różni się. Z tej oto paczki nasion wyjęłam nasionka, tak? W dniu 21 maja pokazuję film, jak wyglądają nasiona. 11 lipca zawiązał się pierwszy, rozkwitł pierwszy żeński kwiat, ale nie tego egzemplarza, tylko tego, do którego dojdziemy później. Ten później kwiatuś był. I zobaczycie różnicę w wyglądzie dyni. Nasiona wyjęte z tej samej torebki, a różnią się. Jakieś takie pomieszane to. Więc tak, przede wszystkim wyglądem dyni będą się różniły dwa krzaki. Następnie wyglądem liści, gdyż ta dynia ma liście bez takich wyraźnych, srebrnych wzorków jak obok. To, co pokazuję, to są liście od trzeciej sadzonki kawbuza. On jeszcze nie ma żeńskiego kwiatu, same męskie są. I ma liście ze srebrem, z większą ilością srebra na liściach. A ta dynia i ta, do której pójdziemy, mają mało tego srebra. Teraz przypatrzmy się, <laughs> jak pięknie wygląda struktura. W tym miejscu jest dynia i tu idzie pęd, no jak to u dyni, długaśny. Zapylacze od rana już pracują.
Kwiaty troszkę różnią się od innych dyniowatych. One są takie bardziej puszyste. Spójrzcie na liście. Na płatki znaczy się. Takie są miękkie po prostu. Bardzo miękkie, przytulne w dotyku. Nie tak jak kwiaty tamtych dyniowatych wszelkich. I spójrzcie, co się dzieje. To jest kolejny przypadek tu. Zaczyna gnić na krzaku. Też są otwory po ślimaku. No chyba jest to wina pogody, deszczy, upałów. Aczkolwiek ostatnio te upały odpuściły już. O, arbuz. I zobaczcie, tu już gnije kwiat w takiej fazie. Nawet kwiat gnije. Czyli to odrywamy. I wiecie co, tą dynię przekręciłam, tego kawbuza, przepraszam, kawbuza. I on tu ma płaską stronę, jak stół. Troszeczkę muszę go chyba przekręcać, podpórkę dać. Dobrze, idziemy do drugiego egzemplarza, także zapamiętajcie tą kolorystykę. A za chwilkę najazd na drugą dynię. Przepiękne swoją drogą. Tam widać drugi egzemplarz, który został pierwszy posadzony, najwcześniej ze wszystkich trzech kawbuzów. Słońce mają tyle samo, z tym, że ten tu ma od rana troszkę, rano troszkę, po południu więcej, a na polu odwrotnie. Idziemy. Widać, już widać kolor, różnicę. Pasma tree.
Jednolita żółta. Na koniec sezonu porównamy, wtedy będzie możliwość coś więcej powiedzieć, spróbować. Tamta na polu <clears throat> zdecydowanie bardziej do tej się upodabnia, aczkolwiek zupełnie nie te barwy na razie. Jak na razie tylko jeden egzemplarz rośnie, czyli po jednej dyni na krzaku. W tym miejscu arbuz też muszę przesunąć troszkę. Może też się wybarwi, może nie. Tu są ślady moich paznokci. Uszkodziłam już. No i co o tym sądzić? Kwiat. Oho. Frecia, nie po arbuzach. Ptaszki? Dobrze, że te koty są lekkie. <laughs> To nie pogniotą tak pędów. Tam jest zasłonięty otwór, Freciu. Nie przejdziesz już do sąsiada. <laughs> Chodzi do sąsiada cały czas, ale nie może. No tak. Dobrze, wracamy. No jest różnica, jakby nie było. Kwiatuś również taki puszysty, miękki, ale chyba mniej od tamtego. Dobrze, dzisiaj będą też jakieś krótkie filmy arbuzowe, bo muszę wam powiedzieć, moi drodzy, że nie nadążam z tymi arbuzami nawet tak usiąść, nacieszyć, popatrzeć. Brak czasu. Cały czas jest brak czasu. Za dużo się robi, za dużo prac do wykonania. Pozdrawiam, powodzenia w uprawach.